Co, bracia i siostry, wasze zamówione młodziki i roczniaki. Co tydzień wysyłki na cały świat. Teraz Europa, a następny tydzień do Ameryki. Do Kanady, Ameryka, Meksyko, Brazylia, Peru, Chile. Non-stop wysyłki. Moje gołębie się sprawdzają na całym świecie, tak samo jak moje produkty. Bezkonkurencyjne. Ani jednej pirojady, nic. Białe nosy, zdrowe, silne gołębie. Wszystko idzie w para, bardzo żywe. A na moich produktach te późniaki szybko dojrzewają, bardzo szybko. Każdy, co ma moje produkty, wie o tym. Mleko jest ulepszone, zero przecinek pięć milimetrów na jeden liter wody. To teraz jeden mililitr na dwa litry wody. Dwukrotna silniejsza moc. Można zamówić magiczne mleko plus. Śmietanka zero przecinek dwa mililitra na liter wody. Śmietanka to jest naturalna szczepionka, daje się to raz w tygodniu, to wystarczy. Chroni całe stado przed wszystkimi wirusami, bakteriami i grzybami i pasożytami. Smoła, czarna witamina. Smoła, źródło wszystkich witamin. To jest taka galareta jak masło, bardzo silny koncentrat. I do tego się daje też te moje grzyby. Grzyby też w wielkim opakowaniu, pięć kilo wystarczy na cały rok. I w kwietniu będzie nowy produkt, kamikaze. W kwietniu można zamówić, w maju wysyłki. Najlepsze, co można jeszcze dać i wzmocnić organizm gołębia przed i po locie. Gołębie w ogóle nie są wcale zmęczone z lotu. Nie czują żadnego zmęczenia, jest to naturalny produkt. Co, patrz kolego, to jest twój szymer. On mało by był mistrzem Polski, przyjaciel z Nowego Sącza. No, na ostatniej lo lotce zrobili balango, bo tak super lotował, że zapomnieli prąd włączyć. Zegar do prądu włączyć i nie odbiło gołębi z ostatniego lotu. Tak by był mistrzem Polski na moich szymlach. Zakopany mistrz w tym roku, w zero dziewiętnastym. W zero dziewiętnastym roku zakopany mistrz moje gołębie. On ma tylko pięć par moich w rozpłodzie, więcej nie ma. W Nowym Sączu, we Słowacji, we Słowacji dwukrotnie większe góry niż w Zakopanem. Tak samo drugi mistrz w Słowacji. O tym będzie też później film.
I na Śląsku we wszystkich oddziałach od Tychy, Mysłowice, Katowice, Chorzów, wszędzie mistrz na moich oryginałach i potomstwo od oryginałów. Więcej informacji na filmach. Tu jest ta piękna, brudna, mazana Zahara. Coś pięknego. Do niej wybrałem trzy samca Dolce Vita. Wygląda jak Rolex. Nakrapiany jasny. Zahara to gołębie z pustyni. Dzikie gołębie raz rasa Kulbacki. Jej matka to jest córka syna Dolce Vita. To jest Ramzes. To jest ta Zahara. Jeszcze jakie białe nosy. Jakie to zdrowie na moich produktach. Spróbuj te moje produkty. Wszystkie inne produkty wywalić do śmieci. Te dziadostwo farbowane. Kwasy, cukry, mąki. Tu młody i roczniak. Patrzcie, jakie fajne młodziki. Coś pięknego. Współpracować z naturą. To by było tyle. Teraz do roboty.
Moje produkty podaję przez cały rok, lotnikom, rozpłodowym i w czasie wylęgów. Nowość śmietanka plus dwieście pięćdziesiąt mililitrów.
Naturalna szczepionka dla gołębi chroni całe stado przed bakteriami, wirusami i pasożytami, zwiększa płodność i witalność, i także usuwa w naturalny sposób piórojady, salmoneloza, paramiksowirusa u ptaków. Śmietanka także usunie grzyby z organizmu oraz nową chorobę herpes i adenowirozę u gołębi. Stare i młode gołębie są niesamowite, odporne, witalne, zdrowe. Gołębie są tak witalne jak nigdy. Śmietanka to uniwersalny produkt. Nowość dwa tysiące dwudziesty rok. Nowość Mleko Plus, dwieście pięćdziesiąt mililitrów, pięćset mililitrów, jeden liter. Nowa formuła mleka chroni drogi oddechowe przed żółtym guzkiem oraz wzmacnia niesamowicie system odpornościowy. Gołębie mają niesamowite białe nosy, są bardzo witalne i żywe, pełno puchu w gołębniku. Kolor pigmentów w oczach jest intensywny, niesamowita energia u gołębi. Badania moich gołębi w Australii wykazało bardzo duża ilość czerwonych ciałek w krwi, niespotykana ilość do tej pory u gołębi. Gołąb ma więcej tlenu w organizmie, tak wykazało badanie moich gołębi w Australii. Jeszcze nigdy tyle hemoglobiny nie widzieli jak u moich gołębi. Smoła jeden kilogram. Czarna witamina, źródło wszystkich witamin, daje moc, szybko wzmocni stado, idealna na ciężkie loty. Gołębie dostają superformę, trenują dwa do ośmiu godzin dziennie, chroni przed osteoporozą, podaje się razem z grzybami. Grzyby pięć kilogramów. Po podaniu grzybów plus smoły gołębie trawią więcej niż dziewięćdziesiąt procent karmy. Są niesamowite, wesołe, witalne, błyszczą się, mają niesamowite piękne pióra na szyi u gołębi. Widać wszystkie kolory, tęcze, niesamowity kał gołębi. Pełno puchu w gołębniku. Są to żywe grzyby, po otwarciu opakowania pachnie cała kuchnia na naturę. Kamikaze jeden kilogram. Jeden dzień przed lotem i po locie jedna mała łyżeczka na jeden kilogram karmy z rana. Niesamowita siła, gołębie nie są w ogóle zmęczone z lotu. Dostawa szybkiej energii do organizmu. Najlepsze co można podać dla swoich gołębi, przed i po locie. Petogen plus witaminy doktor Wols. Żywe bakterie wpłynie na jednej łyżce jeden miliard żywych bakterii. Odbudują florę bakteryjną w jelitach. Zdrowa flora w jelitach to podstawa zdrowia. Produkty bezkonkurencyjne made in Germany wypróbowane przez lata w mojej hodowli. Jak wiecie, nie jest to tajemnicą, od lat nie dajemy gołębiom leków i antybiotyków. U mnie zawsze była i jest tylko natura. Zamówienia na telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście.
I ty możesz mieć zdrowe, witalne gołębie zgodnie z naturą. Zadzwoń mój telefon zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Wyślij mi es em es a, ja każdemu odzwaniam. Pozdrowienia.
Nowe produkty roku dwa tysiące dwudziestego. Nowość śmietanka plus dwieście pięćdziesiąt mililitrów. Nowość mleko plus w pojemności dwieście pięćdziesiąt mililitrów, pięćset mililitrów i jeden liter. Smoła jeden kilo, czarna witamina, grzyby pięć kilo na cały sezon. Naturalne grzyby, życie, kamikaze jeden kilo, petogeny plus witaminy od doktora Wolca. Więcej informacji na telefon. Numer zero zero cztery dziewięć piętnaście jedenaście dwieście dziewięćdziesiąt piętnaście jedenaście. Wyślij mi es em es a, ja każdemu odzwaniam na mój koszt. Pozdrowienia.